Moi kochani, dzisiaj jesteśmy w pięknym miejscu, sami zobaczcie. Pod mostem, oczywiście kolejowym, bardzo piękny, ale nie będziemy łapać jak na razie magnesem. Się zdziwicie, dlaczego mam czarne rękawiczki. Jest piękne miejsce, cisza, spokój. Mój bałagan, baruk. Mamy grill, tam jest kuchenka gazowa, zaraz będziemy stawiać kawkę, a oczywiście, jak widzicie, magnesiki jeżdżą ze mną. Magnes neodymowy z Maktomu, polecam. A my co będziemy robić? Będziemy robić krupnioki po mojemu. Także ja się przepinam i zaraz wracam. No tutaj jak widać jedna cebula, cwibla, różnie to mówią. Trzeba na paseczki. Drobniutko, może być grubiej, jak ktoś woli. Dobra, jedno, drugie. Powiem wam, takie gotowanie na łonie natury jest najlepsze, jakie może być. Z samą przyrodą. No i dobra. To mamy naszykowane. I co potrzebujemy? Oczywiście krupnioki. Zaraz się widzimy. No i tak. Mamy krupnioki. To jest krupniok, czyli kaszanka, bo jest kasza. Są jeszcze rzymloki. Jest podobne do tego, tylko zamiast kaszy jest bułka. Także co? Poczekajcie. Przełożymy sobie jeszcze do foliówki na chwilę, żeby mieć miejsce. Ja wam pokażę, jak robię jedno. Bierzemy folię aluminiową. Oczywiście wszystkie śmieci idą do torebki, bo nie zaśmiecamy. Gdzie tu?
To czemu tu nie chce się otworzyć ta folia? O jest, dobra. Mamy folię. Myślę, że tyle starczy. Schowamy do lodówki, że tak powiem. No i co? Kładziemy krupnioka. Troszeczkę cebulki. Nie za dużo. One już sobie mają cebulkę też. Tu mamy to, co lubię najlepiej. Czyli plaster boczku na to. Do lodówki. No i tu mamy jeszcze kapustę kiszoną. I z tej kapuchy też ładujemy taki kawałek, tak jak widać. No i to wszystko zawijamy we folię. I taki oto krupniok powędruje. Tu powędruje na grilla i będziemy piekli. A później ci, co przyjadą do mnie, będą oceniać, jak to smakuje. I oczywiście można poprzyprawiać jeszcze, ja przypraw zapomniałem. Także dzięki wielkie i hej. No i tak, krupnioki zrobione. Są tu w torbie, ja torbę zamykam. Chłodne picie tylko bierzemy. Jak przyjadą goście, będziemy rozstawiać, wstawiać. I dziękuję, do zobaczenia.